Na dwunastą edycję Międzynarodowych Targów Analityki, Technik Pomiarowych i Farmacji Eurolab zjechała rekordowa liczba wystawców, aż stu pięćdziesięciu pięciu z trzynastu krajów Europy i świata.
Targi Eurolab to takie połączenie wydarzenia naukowo-biznesowego, czyli z jednej strony można wziąć udział, zapoznać się z ofertą, naprawdę szeroką ofertą wystawców, wziąć udział w spotkaniach biznesowych, jak również wziąć udział w różnego rodzaju seminariach, szkoleniach, które są organizowane podczas tejże edycji targów Eurolab.
Program targów jak co roku obfitował w spotkania o charakterze naukowym.
Tak, jeszcze takim ważnym punktem, myślę, jest po raz pierwszy w tym roku zorganizowana możliwość uzyskania przez diagnostów laboratoryjnych aż dziewiętnastu punktów edukacyjnych, jeśli, jeśli będą uczestniczyć w warsztatach, w seminariach organizowanych podczas targów, co jest de facto naprawdę dużą liczbą punktów, co po, a może podnieść również ich kwalifikacje zawodowe.
Wśród licznych specjalistycznych seminariów i konferencji ważne miejsce zajęły prelekcje zorganizowane przez Centralne Laboratorium Kryminalistyczne Komendy Głównej Policji w Warszawie, obecne na targach już od ośmiu lat.
Mamy zawsze prelekcje na tematy związane z kryminalistyką, oczywiście z badaniami laboratoryjnymi w kryminalistyce. W tym roku rozszerzyliśmy formułę, zaprosiliśmy współpracowników, czyli współpracowników w tym, przy tej okazji niezależne instytucje, Instytut Ekspertyz Sądowych w Krakowie i Biuro Badań Kryminalistycznych Agencji Bezpieczeństwa Wewnętrznego w Warszawie. No, te trzy instytucje łącznie z Centralnym Laboratorium Kryminalistycznym powinny, wydaje mi się, za, powinny dać gościom możliwość poznania najnowszych tendencji w kryminalistyce i najnowszych trendów w badaniach laboratoryjnych. Przede wszystkim informatyka wkracza bardzo, bardzo szeroko, praktycznie w każdą dyscyplinę wykonywaną w laboratorium kryminalistycznym. No, laboratorium kryminalistyczne, Centralne Laboratorium Kryminalistyczne ma jeszcze tą różnicę od pozostałych jednostek, które wymieniłem wcześniej, że u nas znajdują się duże bazy danych, bazy danych o charakterze wykrywczym, czyli takie, które pozwalają na kojarzenie śladów zabezpieczonych z miejsc zdarzeń z osobami sprawców i to bez narzędzia informatycznego, bez dużych silników informatycznych po prostu się nie powiedzie. Także, tak jak powiedziałem, informatyka w każdym rodzaju badań spełnia jakąś rolę, ale też i przy kojarzeniu wyników badań jest wielce pomocna.
Przedstawienie najnowszych trendów w technikach pomiarowych i analitycznych wykorzystywanych w kryminalistyce stosowanej to jedno.
Sens naszej obecności jeszcze tutaj to jest taki, że jesteśmy na drodze do zmiany statusu Centralnego Laboratorium Kryminalistycznego w jednostkę badawczo-rozwojową. Oczywiście jednostki badawczo-rozwojowe to nie tylko badania stosowane, ale też i badania naukowe służące opracowaniu nowych metod. Chcieliśmy tutaj też zaprezentować kilka wynalazków czy patentów, które, którymi laboratorium nasze może się poszczycić. Badania takie wykonywały, wykonywane były w przeszłości. W momencie konwersji w jednostkę badawczo-rozwojową będziemy tych badań po prostu wykonywać więcej. No i mam nadzieję, że będzie to też inspiracją dla producentów, żeby po prostu produkować wynalazki opracowane w Centralnym Laboratorium Kryminalistycznym. Stąd też liczymy na efekt synergii, zresztą jak co roku.
Na targach Eurolab nie mogło zabraknąć przedstawicieli redakcji czasopisma Laboratorium.
Targi Eurolab są jednymi z najbardziej znanych targów, jeżeli chodzi o technikę laboratoryjną w Polsce. To już kolejna edycja. Co roku nasze wydawnictwo jest obecne. Także w tym roku. Jak widać, z roku na rok staramy się coraz bardziej współpracować z targami, z organizatorami. Stąd też w tym roku pomysł na konkurs Produkt Roku. Główną nagrodą w konkursie Produkt Roku jest statuetka Wysoki Poziom wydawnictwa Elamed.
W konkursie na produkt roku dwa tysiące dziewiątego wzięły udział trzydzieści cztery firmy. Czytelnicy wybrali zwycięski produkt spośród czterdziestu trzech zgłoszonych. Wyróżnienia otrzymały firmy M P W oraz Hydrolab. Natomiast statuetka Wysoki Poziom powędrowała do firmy Creative Solutions.
Stworzyliśmy, wprowadziliśmy na polski rynek gamę kamer cyfrowych, kamer mikroskopowych. To są specyficzne kamery do pracy ze sprzętem optycznym. I to, co jest ciekawe, stworzyliśmy polskie oprogramowanie do tych kamer i z tego, co wiem, to czytelnicy, to użytkownicy cenią sobie najbardziej. Jest cała gama kamer, która może być zainstalowana praktycznie na każdym mikroskopie. Przy pomocy tych kamer możemy przechwycić obraz, załączyć go do badań, wykonać pomiary, ale również jesteśmy w stanie rejestrować sekwencje wideo, czyli jeżeli obserwujemy, prowadzimy obserwacje jakichś procesów dynamicznie zachodzących, rozwijających się, to też mamy, y, możemy te procesy zarchiwizować.
Trzydniowe targi Eurolab to wydarzenie skierowane do branży laboratoryjnej, ale powstające przy współpracy merytorycznej ośrodków naukowo-badawczych z całej Polski. Jest miejscem promocji najnowszych rozwiązań i technologii przeznaczonych dla laboratoriów, jak również niezastąpionym źródłem informacji i opinii o najnowocześniejszych metodach i technikach badawczych. Targi są przykładem na to, że biznes i nauka mogą iść w parze.